Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam top pięć wpadek na tych dwóch odcinkach, które nagrałem razem z Kacprem. O, jest tutaj. I dzisiaj pokażemy wam te wpadki. Więc,
Jupi!
więc dzisiaj, teraz będzie wpadka top jeden, więc zapraszam was. A widzowie, już się obudziłem.
O!
Ojciec?
O kurde.
No czemu zmieniłeś skina, no? Miałeś być ojcem.
Dobry!
Miałeś być ojcem. Kurde.
Od nowa!
Czemu ci się zmienił? Wpadka numer dwa. Więc dobra, widzowie, podjeżdżamy. Dzień dobry.
Antek!
No, miałeś powiedzieć intruz, a nie Antek. To miałeś powiedzieć, że intruz.
A, no tak.
Jeju, musimy wszystko od nowa robić.
Kurde, ale jak, jak ja...
Wpadka. Dobra, coś tam Kacper gadał, ale dobra. Wpadka numer trzy. Jeden. A.
Chodź tu.
No.
Idziemy do sądu.
No ty jeden. Ty jeden. No halo Kacper.
Gdzie to jest sąd?
Kacper, nie wiesz gdzie jest sąd? Poczekaj, no musimy od nowa, no. Chłopie, zwaliłeś, musimy od nowa, no chłopie, nie wiesz gdzie jest sąd.
Tutaj jest sąd!
No to nie, no patrz, tu jest sąd, Jezu, musimy od nowa.
Tutaj jest sąd!
Patrz, musimy od...
A zapomniałem, że tutaj jest sąd!
Jezu, musimy od nowa, no ja nie mogę już.
Ja wiem, prawie koniec filmu, a ja musiałem...
Przy końcu byliśmy, byliśmy przy, przy końcu byliśmy, musiałeś zwalić.
Ja nie mogę. Wpadka numer cztery.
Widzowie, znalazłem jakąś pracę strażaka, to znaczy, no kurde, nie strażaka. Eee, dobra, Kacper, musimy od nowa, bo ja zamiast agenta powiedziałam strażaka. Dobra.
Ja nie mogę.
Dobra.
Antek, dlaczego ty musiałeś zwalić?
<laughs> Dobra, i tak byliśmy na początku. Wpadka numer pięć, czyli ostatnia. A może wejdziemy na dwór. O, dobra, tutaj sobie otworzymy. <gasps> Mam genialny pomysł. Okradniemy Kacpra. Nie, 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 ba bank. O, kur... Musimy od nowa, ja. Nie no, dobra, musimy od nowa. No po, powiedziałem, do, dobra, po, powiedziałem, żeby y, na Kacpra, ale musiałem przecież powiedzieć na bank.
Ja nie mogę, kolejny raz.
E, dobra, e, tak więc widzowie, to były nasze wszystkie wpadki. E, zostawcie suba i lajka.
A wyleciałem poza mapę, Antek!
Kacper wyleciał poza mapę i tym kończy się odcinek.